I bardzo dobrze. Jakieś plus minus osiem lat temu rozpoczęła się w obrębie polskiego kraftu moda na piwa leżakowane w drewnianych beczkach, w których wcześniej leżakowane były mocniejsze alkohole typu bourbon, whisky czy rum. Z początku temat mocno zażarł, wszak dzięki niemu można było sprzedawać piwo jako trunek bardziej szlachetny czy też ekskluzywny. Z biegiem lat jednak temat coraz bardziej tracił na nośności i obecnie niestety już bardzo rzadko ukazują się na rynku polskie piwa typu barrel aged. Na dzisiaj przygotowałem jedno z nich, mianowicie piwo Dzikiego Wschodu z serii Monument, a dokładnie Monument osiemnaście, czyli imperialny stout z dodatkiem kawy oraz wanilii, leżakowany w beczce po bourbonie. Dziki Wschód Monument osiemnaście. Mamy tutaj trzydzieści procent ekstraktu początkowego, dwanaście i pół procent alkoholu. Ciekawie. Dodano tutaj kawę z Hondurasu oraz niestety ekstrakt waniliowy. Nie dodano z kolei laktozy. I bardzo dobrze. Piwo pachnie w zasadzie jak bombonierka, czyli mocno czekoladowo i to w taki bardzo słodki sposób. No i niestety wanilia. Jest jej za dużo, więc z ekstraktem moim zdaniem przesadzono. Kawa sobie gdzieś tam plumka głęboko w tle. Moim zdaniem wyraźniejsze są orzechy, które dokładają swoje do takiego ogólnego wrażenia bombonierkowości. Pytanie kluczowe, czy czuć beczkę? Otóż beczka po bourbonie daje zazwyczaj do piwa taki konglomerat aromatyczny kokosowo-waniliowy. Wanilię tutaj czuć, ale raczej jest to ekstrakt, tak jak już wspomniałem. Kokosa, szczerze powiedziawszy, nie wyczuwam. Przyznam się, że zapomniałem na chwilę, że to piwo było leżakowane w drewnianej beczce, ponieważ niestety tak w ogóle nie pachnie. Mm. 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 No więc po kolei. Czy jest to piwo słodkie? Owszem, jest słodkie. Czy jest przesłodzone? Moim zdaniem nie. Ma kwaskową kontrę, która pochodzi pewnie od palonych słodów. Być może taniny od drewna tu coś jeszcze od siebie dodały. Tego drewna, którego w smaku nadal nie jestem w zasadzie w stanie wyczuć. Czy to piwo ma ciało? Jakieś tam ma, natomiast jest też zastanawiająco mocno musujące, co działa tak jakby na przekór odczucia ciałowości. Czy ma głębię, której szukamy w imperialnym stoucie? Otóż znowuż, moim zdaniem, nie ma tej głębi. To jest takie piwo, które jest z jednej strony słodkie, a z drugiej właśnie takie kwaskowo, musująco, cienkie, płaskie jest. Nie ma tutaj głębi. W finiszu wychodzi lekki alkohol, który paradoksalnie stanowi pewien atut tego piwa. Jeden z nielicznych. Otóż sprawia, że to płaskie piwo ma pazura. No, może pazurka bardziej. Jako piwo barrel aged wypada moim zdaniem fatalnie. Jako imperialny stout wypada nieprzekonująco. Nie jest złe per se, ale jest moim zdaniem poniżej przeciętne i niepotrzebne. No ale i tak, na zdrowie.